Przedstawicielkę drugoklasistów, która w imieniu wszystkich drugo- i pierwszoklasistów pożegna tegorocznych absolwentów. Zapraszam. Brawo!
Drogie koleżanki i drodzy koledzy, wszystko się kiedyś kończy, również pobyt w tak wspaniałej szkole jak ta. I chcąc nie chcąc, za chwilę staniecie się jej absolwentami. Stoicie teraz przed wyborem dalszej życiowej drogi i zdajecie sobie sprawę, że nikt go za was nie dokona. Wszyscy jesteśmy kowalami swojego losu. Przyszłość zależy od was i należy do was. Wśród tutaj zgromadzonych zapewne znajdują się przyszli magistrowie, doktorzy, profesorowie, wynalazcy i artyści. Od tego, jak pokierujecie swoim losem, zależą też losy przyszłej nauki, sztuki, szeroko pojętej kultury i cywilizacji. Jesteście już na tyle dojrzali, aby móc, so, aby móc o sobie zdecydować. Zresztą kto wie lepiej, czego chcecie, jeśli nie wy sami. Kochani, jest nam, zarówno młodszym uczniom tej szkoły, jak i całemu gronu pedagogicznemu i innym pracownikom, niezmiernie przykro, że musicie już nas opuścić. Nauczyciele widzieli w was mądrych ludzi, a my wspaniałych kolegów i koleżanki. Będzie tu teraz pusto i cicho. Jesteśmy smutni, bo nasza szkoła straci tyle wspaniałej młodzieży, która wielkimi krokami wkracza w dorosłość. Z drugiej jednak strony jesteśmy szczęśliwi i zadowoleni z tego, że nasi nauczyciele przygotowali was nie tylko do dalszego kształcenia, ale i dalszego życia. Pracowali, pracowali z wami tyle czasu, przecież nie po to, abyście ziewali znudzeni na lekcjach, ale po to, aby ta wiedza do czegoś wam się przydała. Nie zawiedźcie ich, a co najważniejsze, nie zawiedźcie samych siebie. Oby wszystkie cele, jakie sobie wytyczyliście, zostały osiągnięte, a marzenia o przyszłej karierze zawodowej spełnione. W imieniu całej społeczności szkolnej serdecznie Wam tego życzę. Żegnajcie, absolwenci dwudziestego trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Nauczycieli Tajnego Nauczania w Lublinie. Pokażcie, na co Was stać.